Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Hardcore. Hardcore, tak. A więc cóż, dzisiaj zaplanowałem dla nas specjalną wyprawę. Wyprawę daleko, nie wiadomo w sumie do końca po co. Chociaż nie, może wam nie zdradzę, może nie. Może niech to będzie niespodzianka. Bo obawiam się, że mogę tego nie znaleźć, po co chcę iść. A jeszcze chciałbym się wyrobić jakoś no powiedzmy w 20-30 minutach. Czyli cóż, na razie wam nie zdradzę, po prostu będziemy szli przed siebie. I to wszystko będzie, tak? Jak się robiło mapę? Chwila. Mapa może mi się bardzo przydać, ale żeby zrobić mapę, będę potrzebował... Chwila, może najpierw posadzę trzcinę cukrową. Trzcinę cukrową. No dobra, powiedzmy, że mapę sobie daruję. Po prostu spiszę kordy w ten sposób. I myślę, że już możemy lecieć. No, możemy lecieć. Tak więc żegnaj domku, żegnajcie świnki, mnóżcie się, żegnaj dolino. A ja idę, chwila. Nie tędy, bo stamtąd przychodzę. Czyli idę prosto przed siebie. Co mnie czeka, co mnie czeka? Ogólnie tak wygląda mój osprzęt na wyprawę. A chwila, chlebka nie zrobiłem. Tu już pożegnania, wszystko ładnie, no ale... No ale chleba bym zapomniał. I bym głodny był. Dobra, to jeszcze raz. Żegnajcie świnki, żegnaj kurko. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Dbajcie tutaj o domek trochę. No nie rozwalcie mi niczego, bo naprawdę bym nie chciał. O, szkielet. Cholera ma. Mała, jedna głupia. Póki co drewna nie zbieram. Wziąłem 7 drewna nieprzerobionego. No myślę, że powinno starczyć. Wziąłem też oczywiście... No wiecie, no kamień i żelazo. A to po to, że kamień po to, żeby jakby co podstawić gdzieś pod siebie czy coś. <clears throat> A żelazo, wiadomo, jakiegoś seta jak mi się popsuje, jakieś narzędzia. Bo myślę, że wyprawa będzie dość odległa. I oczywiście... W sumie jakbym chciał, to mógł się zabrać, ale myślę, że kurczę, ten teren jest całkiem ciekawy, bardzo mi się podoba. Ma duże możliwości zagospodarowania go. Zwłaszcza, że niedaleko jest łąka, no to naprawdę, jeżeli będę chciał, no to wybuduję coś ładnego i będzie wszystko ładnie, pięknie. Patrzcie, sprintowałem raptem 2 minutki i już nie ma żarełka. No ale dobra. W sumie wziąłem po to ten chleb, żeby mi tylko ekwipunku nie... No, po to, żeby go zjeść po prostu. Patrzcie, wioska NPC. Nie jest ona dość daleko, a ja chwila, bo ja nie przypiłem słuchawek do siebie. To w sumie mogę iść i przypinać. O.
Ogólnie na ten odcinek chciałem z wami porozmawiać o końcówce roku szkolnego, czyli no taki okres chyba, na który się czeka całą szkołę. Kiedy oceny już są powystawiane praktycznie, kiedy nauczyciele już odpuszczają sobie, nawet ci najwięksi, nawet ci najwięksi skurwysyni sobie odpuszczają od was. No chyba że macie zagrożenia, no to nie do końca. No ale naprawdę czas dla mnie najlepszy na świecie, bo można sobie w końcu posiedzieć, porozmawiać, pooglądać filmy lekcji, wyjść na dwór zamiast mieć lekcji. Normalnie żyć, nie umierać. Ale nie zawsze było tak kolorowo przecież. No dobra, tutaj oni nic nie mają ciekawego. No, ty coś może masz? O, 4 diaksy za 1 szmaragd. No chyba go pogrzało do końca. O. O. Wezmę to wszystko, co ja tam będę. Hełm mogę nawet przebrać, o. No i ogólnie bardzo lubię. Lubię ten czas w szkole. Jak dla mnie nie ma nic lepszego w całym roku. No i wiadomo, no czeka się za tym końcem. Średnia, no czasami poprawia się jeszcze ocena, ale w sumie co to jest? Ale muszę wam powiedzieć, że dzisiaj, ogólnie dzisiaj mieliśmy próby do Poloneza. Już tam któreś, nie wiem, trzecie chyba z rzędu. No i cóż, o patrzcie, tam jest kopalnia. No i słuchajcie, no to my kończyliśmy lekcję o pierwszej, no bardzo szybko, bo już nie mamy żadnych przygotowań próbnych do testów i w ogóle. No i jest pierwsza, no to co, no to my idziemy, oni ostatnio zostali, a my będziemy zostawać. I oczywiście nasz nauczyciel zaczyna się pluć. Czemu wy uciekacie? Czemu nie zostajecie? Macie zostać, bo nie będziecie nic umieć. Jak ja cię wkurzę, to z wami nie będę ćwiczył. A ja stwierdziłem, ja i tak nie mam partnerki, jestem skuterem, to jakby co, to mnie nie złapią tak szybko. No i pojechałem. A i w ogóle część klasy też w ogóle prawie wszyscy poszli sobie, no. Nie wiem, kto został. Tak naprawdę. Jak zobaczą, że osób nie ma, to wątpię, że będą tańczyć. No ale tak to jest. Tak to jest niestety. No dobra, jest pustynia. Jest w ogóle kawał drogi już przeszedłem. A tutaj dalej nic nie widać. Ogólnie liczę jeszcze może gdzieś na Monster Spawnera, ale do tego bym musiał zejść głębiej. Czyli w sumie dobrym pomysłem byłoby zejście do tamtej kopalni. No ale to nie jest główny cel wyprawy. Głównym celem wyprawy jest, uwaga, uwaga, śnieg. Po co mi będzie śnieg? W sumie chcę zrobić tego bałwanka, bo on nas będzie... Chwilę, chyba bałwanek broni nas przed mobami złymi. I bałwanek... W ogóle bloki śniegu też bardzo fajnie wyglądają, a bałwanek produkuje je jak najbardziej.
Kurczę, ale duża ta pustynia. Chwila, na pustyniach są piramidy, no to też mógł się rozejrzeć troszeczkę. Ogólnie myślę, że w tym odcinku dźwięk powinien być zsynchronizowany. Za ostatni was naprawdę przepraszam, ale no nie mam siły do tych programów, naprawdę. Staram się, wymyślam różne rzeczy, co by tu zrobić, czego by tutaj nie zrobić. W ogóle jak nagrywałem ostatnio ten dźwięk osobno Audacity i osobno Actionem, obraz, no to okazało się, dobra, obraz i dźwięki z gry są bardzo ładnie zsynchronizowane, ale mikrofon okazał się być niesynchronizowany z tym, to co ja mówiłem nie działo się równolegle z obrazem. No i naprawdę, no to jest cholera, no to jest ciężkie do zrobienia, bo mi się nie chce, to jest w ogóle główna przyczyna, dlaczego te materiały czasami są takie, jakie są. Naprawdę jestem strasznie leniwym człowiekiem, wszyscy mi to mówią. No ale cóż. W ogóle jestem świeżo po zakończeniu konkursu. I mam nadzieję, że wam się podobał konkurs oczywiście. Na następny możecie liczyć. No w sumie następnego konkursu jako takiego jak tak szybko może nie być. Ale zostało mi jeszcze trochę kluczy. Pomyliłem się, że został mi jeden, bo zostało mi 3 albo 4 klucze nawet. Czyli w sumie za mało, żeby zrobić oddzielny konkurs. Ale myślę, że wystarczająco, żeby zrobić kilka odcinków specjalnych z takim hasłem, że leci sobie tutaj literka, tutaj literka, tutaj literka. I na koniec materiału, powiedzmy, pojawia się ostatnia. I pierwsza osoba, która wpisze to w komentarzu, dostaje ode mnie konto premium Minecraft. Czyli no naprawdę myślę, że warto wyczekiwać, bo kurczę, konto Minecraft za darmo. Żyć nie umierać. No ale dobra, mamy w sumie trochę trzciny, czyli spoko. Mógłbym zrobić mapę, ale nie zrobię tego. Kaktusy. Czy ja mam kaktusy? Bo ja w sumie nie jestem przekonany. A wezmę trochę. W sumie jeden by wystarczył, no ale 6 powinno też być spoko. Sadzonki, spoko. I, o kurczę. No to mam dylemat, bo jak odpłynę, to już mogę tak szybko nie wrócić. Chwila. No powiedzmy, że zrobię to. Powiedzmy, że sobie odpłynę dość daleko. No, dawaj drewno. I robimy dwie łódki. No myślę, że powinny wystarczyć. I teraz uwaga, będzie trzeba zrobić coś, co będzie wyróżniało tutaj to miejsce, że tutaj muszę dopłynąć. Czyli robimy wieżę. No myślę, że na 30 bloków w górę to powinno wystarczyć.
No rób, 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 stawiaj, stawiaj, stawiaj. I chyba moja siostra przyszła. Czyli uwaga. Czy będzie cięcie, czy nie będzie? Czy jest taka głupia i tutaj wejdzie, czy nie? O, ale dużo widać stąd. Ludzie. Czy ja mam shifta? Dobra, mam shifta. I robimy w tą stronę. Coś takiego. I tak, o. Jeszcze z dwa klocki. I RKS. Jezu, ale poszedł na dno. No i dobra, bierzemy łódki i możemy płynąć. Zostało mi tylko 16 kamienia. Jak ja kocham pływanie łódką. I nie powinienem w ogóle nucić, bo wtedy to tak brzydko wygląda, bo zawsze daję muzykę swoją, co nie? No i tak wtedy to jest. No i jest w ogóle noc zachodzi, no to super. Zwłaszcza, że jestem głupi i nie wziąłem żadnych pochodni. O, i tam jest tam też jest cave. <laughs> Opuszczona kowalnia, Jezus Maria, co ja w ogóle mówię, ludzie? Ja od kilku dni naprawdę mam problem, żeby się wysłowić, tak nie mówiąc do nikogo, o, może w taki sposób to powiem. Bo jeżeli z kimś rozmawiam, no to jeszcze mi jakoś idzie, no tak te moje błędy nie są może aż tak zauważalne, jak są na przykład przy nagrywaniu albo przy czytaniu. Boże, czytanie to jest już całkowita masakra. Bo ja wiem, co ja chcę powiedzieć i ja naprawdę dobrze wiem, co ja chcę powiedzieć, ale... No ale <laughs> inni mogą tego nie zrozumieć. Jak mówię, ja naprawdę nie wiem, mam problemy z mówieniem samym do siebie. Jeżeli schizofrenik ze mnie marny będzie. Ho, ho, ho. Dobra, teraz wyhamuj. Tą łódkę może tu bym zostawił bardzo chętnie. No ale zawsze są problemy z wysiadaniem, zawsze. To chyba nigdy nie udało mi się dobrze wysiąść. Tu zrobię strzałkę. Strzałka z autyzmem, ale jest. Ale będzie. I tutaj. O. A może nie jest idealna, i tak ją kocham. <laughs> I dobra, na trzy klocki. Oj, słabo będzie widać. No ale niech jest. Dobra, biorę mieczek i flipper. W ogóle najlepiej wejść na drzewo szybko. Dobra. Jestem bezpieczny póki co. O, melony jakbym znalazł też byłoby dobrze, bo dynię mam. Dynię wiem, że mam i jest dobrze.
O Jezu. O, jabłko. Jabłko. Jabłuszko. Apple. Wszystko ładnie, pięknie. Złote jabłka, właśnie. O to też będę musiał się postarać. Zwłaszcza o koks jabłka. Koks jabłka to jest wyższa szkoła jazdy. Się robi z bloków złota, nie ze sztabek, tylko z bloków. I dają naprawdę bardzo duże bonusy. W sumie dają, jak można powiedzieć, że dają chwilową nieśmiertelność, bo <laughs> dają regenerację życia dość sporą, dają armor i dają też odporność na ogień. No czyli generalnie jeżeli macie diax seta na serwerze, powiedzmy jakiś tam protection na 1, na dwójce, miecz Sharpness 5 i Fire Aspect 2 nie jest w stanie się przebić przez Koks Jabłko, naprawdę. Wiem, bo kurczę, Koks Jabłko generalnie może wygrać wam każdy pojedynek, ale <laughs> strasznie głupie jest, jeżeli ty i przeciwnik macie koksa, bo wtedy co się czeka. Generalnie wygra ten, kto ma więcej koksów przygotowane. Ej! Ej, nie ma oszukiwania. Ja go zabiję, a on się zrespił. Tylko że bez miecza, no ale oszustwo. Żądam odszkodowania od Dżeba. Nie od Nocza, tylko od Dżeba. Jak trzeba, to od Dżeba. <laughs> Ho, ho. Ale śmiesznie, ale sucho. Mamy dużo kwiatów, ale ja lubię strasznie te niebieskie, które były w poprzednim podejściu. Ogólnie chyba najlepsze kwiatki, jakie teraz są. No moim zdaniem oczywiście, no, bo możecie się nie zgodzić. Bo jeżeli, no generalnie jeżeli ktoś jest bardziej spedalony, no to wtedy woli inne kwiatki, ale najbardziej męskie są te niebieskie. Ja i taki szachmat, musicie się zgodzić. Zabijamy cię, czy nie? Kurczę, oni są na hardkorze ostrzy. Bardzo ostrzy. No właśnie, dlatego. Wchodzimy. Że są tacy ostrzy. Znaczy, no, pomijając fakt, że zdzielił mnie za dwa serduszka w żelaznej zbroi, no to są słabi. W sumie Endermanów najlepiej atakować, jeżeli się ma dwa klocki nad głową i oni nie mają do was dostępu. Albo kiedy jesteście blisko wody i jesteście w stanie do niej wskoczyć. No to wtedy nie mają szans z wami. Raz w ogóle widziałem zombie z łukiem. I, znaczy, no nie strzelał, ale miał podniesiony. Tak się zrespił. Taki się urodził, no co zrobię. <clears throat> Dobra. Te świnki mogę tłuc do woli. Bo swoje mam w oborze. Już w dobudówce do domu, no. <laughs> Może tak.
Oj, ladży coś, ladży ostro ostatnio. Znaczy, no. Dlatego, że mi się świat renderuje. Tak to pewno by nie było. O Jezu. O Jezu, jest śnieg. W ogóle wiem, że śnieg mijałem wcześniej, ale chcę przy okazji zwiedzić nowy teren. No, nie trafił. A nie, chwila. Dostał obrażenia, bo wpadł tylko na jedną głębokości kratkę. W ogóle co jeszcze mogę zrobić ze śniegu poza bałwanem? I poza blokami śniegu? Ze śnieżek mogę... No i bym mógł porzucać w coś, ale... To nie zadaje obrażeń, więc nie wiem, czy ma sens. Jezu, ile świnek tam jest. O, będę miał mięso po tej wyprawie do przepieczenia. No już mam staga. Czy tylko 16? Tylko 16? A na pewno więcej świnek nie zabiłem. TNT można by zrobić, by się poustawiało pułapki dookoła domu. Generalnie będę musiał naprawdę dość sporo pułapek poustawiać dookoła domu. I wtedy bym mógł... Oj! I wtedy mógłbym zdjąć pochodnie wszystkie i liczyć, że upoluję coś na pułapkach. Tylko wtedy no całą noc siedzenia byłoby. Żeby czekać, aż coś się złapie. Ale sam pomysł nie jest zły. Tylko będzie musiało być wykonanie dobre. Zresztą no z TNT w sumie się nie opłaca robić pułapek. Bardziej by się opłacało robić żelazne drzwi i tam łapać potwory. No ale wtedy mamy itemy pewne, bo utopią się potwory, a my będziemy mieli ich itemy. Znaczy z itemy z nich. Się naprawdę wysłowić nie potrafię. I dobra, węgiel trzeba wykopać, bo już tam powoli mi się kończył z tego, co patrzałem. No to, jeżeli węgla nie ma, no to słabo jest ogólnie. Zła gospodarka się nakręca i wtedy można powiedzieć, że przyrost naturalny jest ujemny. Jeżeli przyrost naturalny jest ujemny, no to nikt nie pracuje na nasze emerytury. No i w koniec końców wychodzi tak, że dwóch emerytów będzie na jednym tym, na utrzymaniu jednego młodzieńca. A to jest naprawdę bardzo złe. Ja ogólnie nie wiem, co ma wspólnego z tym węgiel, ale postanowiłem tak powiedzieć. Ktoś się może uśmiał. O, ja mam pełny ekwipunek. Nara. <laughs> O Jezu, spychanie jest najlepsze. Nic nie przebije spychania mobów z wysokości.
Cięcie! Dobra, tak więc jesteśmy. Straciłem wątek. Znowu. Boże, jak ja kocham, kiedy ktoś do mnie dzwoni. 16 śnieżek, no nie wierzę. No nie wierzę, no nie wierzę. A to przerobię, tak? Ile? Kurwa, ja będę potrzebował dwóch bloków, tak? Dobrze mówię? Bo dwa bloki to w sumie jest 8, czyli jedno by mi wystarczyło. No ale nie, no nie ma tak. Trochę śniegu wolę mieć w zapasie. Chwila, a czy jak się zrobi? Czy jak się zrobi to, to wtedy jest można? Nie, nie można. O kurczę. Jak się go rozbije? To ile wypada? To, no dobra. To w sumie jestem w stanie sobie zrobić bloki. Jeżeli z nich wypada, no to co to jest w ogóle za różnica? No nie ma dyskusji, no. Tak. Kurde mać, ja pierniczę. Jaki ja jestem ułomny. Myślę, że no, tyle bloków co mam powinno mi wystarczyć, ale zawsze wolę mieć w zapasie jednak. Lepiej mieć i nie użyć, niż nie mieć, kiedy będzie potrzebne. W ogóle ten tekst podłapałem w filmie. Chwila, ale co koleś mówił w filmie, kiedy brał wyrzutnię rakiet, żeby zabijać dinozaury. No, polecam film, kurde, na TV Puls. Normalnie nie wiecie, jakie perełki lecą na TV Puls. Tam lecą najlepsze filmy kinematografii na świecie. W ogóle, jeżeli kojarzycie film Pacific Rim, Pacific Rim, czy nie wiem, jak to w sumie się czyta. To był film o tym, że rząd ogólnie nagle z oceanu, z Pacyfiku zaczęły wychodzić nie wiadomo skąd potwory. No i tam roboty zrobili, żeby z nimi walczyć i tak dalej, i tak dalej. No to na TV Puls <laughs> leciała podróba tego, to się nazywało Atlantic Rim. Bo <laughs> naprawdę gorszych efektów specjalnych... Może widziałem gorsze efekty specjalne w Power Rangersach, ale kurde. Porównajcie sobie, kiedy to było wydane. To było wydane chyba w 2012, 13 chyba? A dorównywało Power Rangersom z 98.
Czyli no, pogratulować. I żebyście nie myśleli, że to jest taki jedyny film. Lecą jeszcze lepsze, 100 razy lepsze. Podróby Parku Jurajskiego, no to są na poziomie dziennym. Podróba Obcego leciała, Boże. Nawet nie wiem, jak nawet to mam skomentować. Żadne porównanie nie ciśnie mi się na usta. W sumie lepiej, jeżeli to zostawię bez komentarza. Ciekawi mnie, co trzeba mieć w głowie, żeby takie filmy tworzyć. Takie bardzo słabe podróby. Co to w ogóle ogląda, ludzie? Nie znam nikogo o zdrowych zmysłach, kto by chciał to oglądać tak, żeby mu się podobało, żeby zachwycał się takimi filmami. Niech nawet gra aktorska leży i kwiczy. O, są osiołki. Są osiołki, ja nie mam siodła. Dupa. W sumie, ej, chwila. To są jaskinie. I jest szansa, nawet duża szansa, że mogą tam być monster spawnery. Ewentualnie, no ewentualnie wiecie, no mogą być tam siodła. Czyli. Myślę, że możemy tam schodzić. O tak, możemy tam wejść do tych jaskiń i poszukać czegoś. Są blisko tego biomu, gdzie cały, cały czas się mogą respić stwory. Czyli, <laughs> kurde, czemu ja cały czas chili mówię, albo... Nie, no generalnie w sumie nie mówię na nagraniach, bo ale tak jak mówię, jak mówię czasami tak... Jak o, mówię w myślach, no to cały czas jakieś generalnie, generalnie i mnie to wkurza, bo wiem, że jakbym to mówił, no to by to cholernie głupio brzmiało. A i się naśmiewam w ogóle z takich ludzi, którzy cały czas mówią jedno słowo. Jak byłem ostatnio na wycieczce szkolnej, to mieliśmy takiego fajnego przewodnika, który mówił cały czas bynajmniej. I to nie to, żeby tak pasowało chociaż on po prostu wrzucał to do każdego zdania. Jak mu się podobało. Dobra, robimy pochodnie. Tak. Dobrze. Weźmy tu. I szukajmy. Ha! Ale daleko zaszedłem. Aż mi się wierzyć nie chce. Zew przygody naprawdę wezwał mnie dzisiaj. No ale tutaj chyba może być ciekawiej niż tutaj. O, całe szczęście wziąłem dużo kilofów i dużo mieczy.
Huh. That's it. Koniec. Nie ma nic. No, płyń. Kurko wodna rurko. Kurka rurka, płyń. Jest. O, dobra, węgiel. Węgla mam mało, zużyłem na pochodnie teraz bardzo dużo. Czyli trzeba gospodarować tym lepiej. O. Au. Dobra, myślę, że tutaj może być lepsze wejście. Tak więc. Myślę, że pożegnam się z wami gdzieś tutaj, bo jeszcze mamy 20 ileś minut. No, czyli cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie i cześć!